Witajcie moi kochani. My, preppersi, zabezpieczamy się na wiele ewentualności. No i tutaj przychodzę dla Was z nowym pomysłem, który ja sam stosuję od już dłuższego czasu. Mianowicie gromadzenie wiedzy, rozwój osobisty. Bo rozwój nas jako ludzi, jako istot jest niezwykle ważny. Z nauką ogólnie to jest tak jak z wiosłowaniem pod prąd. Jeżeli na chwilę przestajemy wiosłować, to się cofamy. Musimy cały czas się uczyć, doszkalać z wielu dziedzin. I teraz tak, możemy mieć duże biblioteki, bo zobaczcie, jedni mają duże biblioteki, a inni duże telewizory. I teraz od Was zależy, w którą stronę pójdziecie. Czy w rozwój osobisty, czy napychanie się tą propagandą całą. Ja Wam powiem, co ja stosuję od dłuższego czasu. Codziennie przed snem godzinkę czasu poświęcam na naukę, na czytanie książek. Czytam z reguły jedną książkę raz na 2-3 dni. Z takiego urządzenia. Chciałem Wam to polecić, bo zobaczcie, na takim małym urządzonku to akurat kosztuje około 500 zł. Gdzieś można kupić też po 300, to są e-booki. Ja mam tutaj wgrane około 5000 książek. Jestem w stanie bez problemów wrzucić to do plecaka ucieczkowego i mam przy sobie 5000 książek. Naładować takiego e-booka nie jest niczym trudnym, bo można to zrobić z akumulatora samochodowego, można z małego panelu słonecznego, czy dowolnie. Ale zobaczcie, mieć coś takiego w plecaku ucieczkowym to jest rewelacja, bo mamy przy sobie całą bibliotekę. Ja tu mam 5000 książek przeróżnych, o ziołach, o survivalu, o filozofii, na wiele, wiele tematów, takie, które Was interesują. Więc chciałem Wam o tym dzisiaj opowiedzieć, bo to jest coś, co właśnie każdy preppers powinien mieć. Zgromadzoną wiedzę. Możecie gromadzić tą wiedzę najbardziej przydatną dla nas, preppersów, ale i tak samo dla ludzkości. Możecie tu wgrać sobie encyklopedię, możecie wgrać cokolwiek. Ja mam tu około 5000 książek. Także polecam taki filmik na szybko z pakietu dobrych rad dzikiego. Także Jak macie możliwość, zakupcie sobie coś takiego, bo warto inwestować w siebie. Inwestycja w siebie jest jedną z najlepszych inwestycji, jaką możecie zrobić. Ja przez ostatnie miesiące, lata, czytając te książki, rozwinąłem się w sposób znaczny. Słuchajcie, no to jest coś niesamowitego. Wziąć i inwestycji w siebie nikt wam nie zabierze. Jakiś czas temu też miałem sytuację, to znaczy nie raz w życiu, ktoś mi powiedział, albo ty masz. No słuchajcie, ale dlaczego mam? Przecież ja od rodziców nie urodziłem się w bogatej rodzinie. Dlaczego mam? Dlatego, że co mam farta? <laughs> To nie jest tak. Dlatego, że ciężko pracuję po 10-12 godzin na dobę. Wstaję o 5 rano, medytuję, uczę się, wieczorem przed snem czytam książki. To nie jest tak, że mi ktoś coś daje. Bo w tym czasie, gdzie jedni siedzą przed telewizorem i oglądają filmy, seriale, kabarety, ja się uczę w każdej wolnej chwili. Zabieram takie coś ze sobą. To jest najlepsza inwestycja w siebie. Ja tego nie mam na sklepie, ale jest pełno, wiecie, na znanym portalu aukcyjnym. Także z powodzeniem. Polecam ten akurat, to jest Calypso Plus. Ja ze wszystkich wybrałem, to jest bardzo dobra jakość w stosunku co do ceny. Także mogę Wam śmiało polecić. Książki możecie sobie wziąć i zakupywać, zgrywać. To już dowolnie, skąd chcecie. W internecie jest pełno tego. I zobaczcie, jak ktoś mi mówi, nie? Bo ty masz. Mam, bo ciężko na to pracuję. To nie jest, że ktoś mi coś daje. To jest cały czas rozwój osobisty. Także jeszcze raz polecam i dziękuję, że ze mną jesteście. I do następnego. Cześć.